Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. W obwodzie kurskim Rosjanie zajęli Plechowo. Jest to pierwsza odbita przez nich wioska po drugiej stronie rzeki, ale co ciekawsze, znajduje się ona na drodze już do samego Kurska, która to jest na tę chwilę główną trasą zaopatrzeniową dla ukraińskiego wojska w tym miejscu. Po drugiej stronie z kolei Rosjanie zaczynają wyprowadzać atak w kierunku Sudży. Wygląda na to, że po pewnej przerwie kocioł zaczyna się nam dalej zamykać. Ukraińcy ponownie próbują atakować rosyjską flankę, co ciekawe dokładnie w tym samym miejscu. Ja wiem, że to ma tylko odciągnąć uwagę, no ale bez przesady. Zełenski planuje kolejne czystki, jak wiemy, dawno ich już nie było. Tym razem ma podobno wylecieć Budanow wraz ze swoim sztabem. Na tę chwilę Wołodymyr nie nadąża z powoływaniem ludzi na te wszystkie stanowiska. Budanow był częścią jeszcze poprzedniego sztabu głównego, poprzedniego mam na myśli no tego za czasów Załużnego, do tej pory jakoś udawało mu się jeszcze utrzymać. Choć to też człowiek no dosyć niezależny od prezydenta, prowadzący niekiedy swoją własną politykę, no i to był jednak człowiek Nulandowej, której jak wiemy na Ukrainie już nie ma, więc nie ma go kto chronić. Zresztą umówmy się, jego resort też jest jednym z tych gorzej działających. Na Ukrainę po raz ósmy od wybuchu wojny zawitała Ursula von der Leyen. Jak sama stwierdziła, zbliża się sezon grzewczy, więc będą dyskutować pomoc związaną z dostarczaniem Ukrainie energii. Kilka wizyt temu twierdziła, że Ukraina ma się stać największym eksporterem energii do Unii Europejskiej. No cóż, no jak mówiłem, to było kilka wizyt temu. Na tę chwilę chwaliła się natomiast tym, że Litwini zdemontowali całą elektrownię u siebie, żeby przekazać części dla Ukraińców. Tak jakby ktoś myślał, że rosyjskie ataki coś dadzą. No oni prędzej całą Unię wykończą, niż się poddadzą. Oczywiście o zdanie Litwinów nikt nie pytał. Nie martwcie się, natomiast europejska sieć energetyczna jest połączona, także wyższe koszty energii elektrycznej odczujemy solidarnie wszyscy.
W Washington Post pojawił się artykuł pod tytułem Nieudana strategia niedoceniania Rosji. Biorąc pod uwagę wydźwięk tych wszystkich artykułów, wnoszę, że z tych wszystkich większych czasopism to jest najbliżej temu stronnictwu, powiedzmy, realistów. Wiadomo, pewnych rzeczy nie można na tę chwilę powiedzieć jeszcze wprost, no ale już niektórzy powoli zaczynają wprowadzać jakąś namiastkę prawdy do dyskursu publicznego. A artykuł mówi, że Rosja jest nadal mocarstwem i Zachód w swoim hurra optymizmie no wpakował się, krótko mówiąc, w pułapkę. Zresztą już nawet amerykańscy rządzący niejako to potwierdzają. Chociażby taki Jake Sullivan stwierdził w wywiadzie, że wojna na Ukrainie pochłonęła cały amerykański zapas patriotów, co oczywiście mocno ogranicza obecne zdolności amerykańskie na świecie. Oczywiście to też być może jakaś taka ściema, chociażby żeby nie wysyłać więcej wsparcia Izraelowi, albo żeby wydębić więcej kasy od Kongresu no na rozbudowę zdolności produkcyjnych. Ale żeby nie było, Rosjanie także nie mają lekko. Kolejny dron ukraiński zniszczył kolejny wielki magazyn z amunicją, tym razem w obwodzie rostowskim. Chodzi tutaj o składowisko pocisków artyleryjskich wysłane przez Koreę Północną. Tego typu amunicja ma już trochę więcej sensu bliżej strefy wojny. Jednakże no nadal moim zdaniem powinni to wszystko porozbijać na mniejsze partie. Estonia zasygnalizowała gotowość do wyprzedzającego ataku na Rosję. Oczywiście wszystko w celu obrony pokoju, wartości i demokracji. I teoretycznie może się to wydawać no śmieszne, patrząc pod uwagę, jakiej wielkości jest Estonia krajem, z tym, że jest to no jakby nie patrzeć kolejny krok w kierunku zwiększania eskalacji. No bo to pierwszy raz, gdy jakiś mimo wszystko rząd otwarcie powiedział o zaatakowaniu tego kraju przez NATO. A pamiętajmy, że no awangardą tego typu głupich pomysłów no to są właśnie takie małe kraje typu Estonia. Jakby nie patrzeć, Władimir Putin nie reaguje wystarczająco gwałtownie, no więc jest to dla pewnych ludzi sygnał do dalszego dokładania do pieca. A propos, no to Zełenski już opublikował swój plan zwycięstwa. Mianowicie zamierza wstąpić do NATO, po czym poprosić sojuszników o interwencję. Przyznam szczerze, że jestem w szoku. No bo żeby móc aplikować w ogóle o członkostwo w sojuszu, to nie można być przecież w trakcie konfliktu zbrojnego. Co jest zresztą dosyć logiczne i powstało właśnie specjalnie z myślą o zapobieganiu tego typu planom.
Choć szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę, jakie szaleństwo panuje na tę chwilę na Zachodzie, to ja wcale nie jestem taki pewny, czy jakiekolwiek spisane regulaminy, zasady czy cokolwiek będzie miało tu znaczenie. Na tę chwilę szczegóły tego wspaniałego planu ma osobiście przedstawić Harrisowej i Trumpowi podczas swojej kolejnej wyprawy do Waszyngtonu. Teoretycznie Rosja wojny nie wypowiedziała. Ukraina formalnego aktu wypowiedzenia wojny również chyba nie przedstawiła, jak dobrze kojarzę, więc kto wie, może niektóre pajace będą chciały może na podstawie tego wepchnąć jakoś mimo wszystko Ukrainę do Sojuszu Północnoatlantyckiego? Wiem, że niektórzy na pewno będą próbować. Oprócz wejścia do NATO, Ukraina musi wejść też jak najszybciej do Unii Europejskiej. Znowu Unia Europejska jest wspólnotą gospodarczą, a tempo, jak i warunki przyjęcia zależą od wielu rzeczy, ale na pewno nie od prowadzenia wojny. Oprócz tego Ukraina ma mieć pełny dostęp do zachodniego sprzętu wojskowego, no i generalnie Ukraińcy mają dostać wszystko, co im się zamarzy. Nazwanie tego planu kuriozalnym, no to jest pewne niedopowiedzenie. Choć, żeby było śmieszniej, mimo że ten plan ma być teoretycznie długoterminowy, to żeby zadziałał, to decyzję trzeba podjąć jeszcze przed wyborami. No, tą decyzją ma być oprócz tego wszystkiego oczywiście więcej kasy dla Ukrainy, no i oczywiście rakiety dalekiego zasięgu. Przyznam szczerze, że pod pewnym względem ja ich podziwiam, no bo kreatywność, z jaką żebrzą o te pieniądze, no nie zdarza się za często. Ale to też zdradza, że żadnego większego planu nie ma. Zełenski po prostu potrzebuje kasy i to na już, a cały ten rzekomy plan to po prostu no taka atrapa, żeby przekonać, no w sumie nawet nie wiem już kogo. Może nowego unijnego komisarza do spraw obrony, bo rzeczony komisarz Litwin Andrius Kubilius stwierdził, że Unia Europejska musi się przygotować na walkę z Rosją w ciągu 6 do 8 lat. Biorąc pod uwagę obecną narrację w sprawie wojny na Ukrainie, jest to trochę dziwne, wszak podobno w Rosji już się mężczyźni kończą, bo wszyscy zginęli na tej wojnie. Oczywiście, żeby przygotować się do tej konfrontacji i potrzeba oczywiście stworzyć fundusz unijny, a jakże, o budżecie 500 miliardów euro. No jak się bawić, to się bawić, a co? Sam termin też jest dosyć sprytny, bo będzie to raz, że kadencja kogoś innego, dwa, że do tego czasu większość osób zapomni w ogóle, że taki budżet istniał, a kasa nadal będzie płynąć.
Zresztą sam Urząd Komisarza do Spraw Obrony został stworzony niedawno, no bo już po wybuchu wojny, i jest sposobem na powolne budowanie unijnej armii. Jeżeli taka powstanie, to nie będzie ona służyć do walki z Rosją, a walki z niepokornymi krajami, tudzież no po prostu do pacyfikacji zamieszek. Elitom brukselskim powoli kończą się już pomysły na pozostanie przy władzy, a stary, dobry, że tak powiem, wpierdziel, no jest jednym z najskuteczniejszych. Oprócz swojego planu zwycięstwa, Zełenski miał też oświadczyć, że z Rosjanami trwają już rozmowy pokojowe, prowadzone na tę chwilę w trybie online. Nawet podał termin następnego spotkania, to znaczy 26 i 27 września. Jednocześnie stwierdził też, tu za Pentagonem, że użycie atakamsów na terytorium Rosji nie ma sensu. Szczerze mówiąc, ten człowiek zmienia wersję praktycznie codziennie. Nie wątpię, że jakieś rozmowy pokojowe się toczyć muszą. Jeszcze tylko pytanie, czy do czegoś one prowadzą. Jest nawet taka mała teoria, że ten cały plan zwycięstwa i te rozmowy pokojowe są ze sobą powiązane. Dokładnie mówiąc, ten plan zwycięstwa został specjalnie tak napisany, żeby zostać odrzuconym, co z kolei miałoby być wymówką do rozpoczęcia przez Zełenskiego rozmów pokojowych, tak żeby winą za te rozmowy pokojowe móc potem obarczyć Zachód. Izrael miał rozpocząć wojnę, a skończyło się na serii ataków lotniczych. Oczywiście według izraelskiego wojska one zakończyły już tę wojnę, bo po Hezbollahu nie ma co zbierać. Choć fakt, udało im się tym razem coś osiągnąć, mianowicie zginął Ibrahim Agil, dowódca jednego z pułków specjalnych sił Hezbollahu. Wbrew temu, co mówią media, to nie był on jakimś szefem wojsk Hezbollahu czy coś, choć jakby nie patrzeć, to wyższy oficer i to jeden z bardziej znanych. Wraz z nim zginęło kilkoro dzieci i teraz najlepsze jest wyjaśnienie tego faktu przez same siły zbrojne Izraela. Mianowicie chodzi o te słynne żywe tarcze. Problem w tym, że tarcza ma z założenia osłaniać. Tylko jak ostatni rok udowodnił, Izraelczycy nie mają żadnych skrupułów, by walić nawet i na oślep, więc przed czym niby miałyby te rzekome żywe tarcze chronić? Na tę chwilę jakiejś większej odpowiedzi ze strony samych Palestyńczyków nie mamy. Choć pytanie, co z tą wojną dalej, bo w tym tempie to ona nie skończy się nigdy, a jeżeli Izrael chce się rzeczywiście pozbyć tego Hezbollahu, no to musi niejako wkroczyć do tego Libanu.
Zapewne to ma być jakaś, powiedzmy, namiastka dla zadowolenia największych przygłupów na tę chwilę, ale po takim ataku no to oni się nie uspokoją, więc wręcz przeciwnie. Będą chcieli jeszcze więcej. No są ludzie po prostu na tym świecie, z którymi się nie dyskutuje. Tak przy okazji to mamy nowe ustalenia odnośnie wybuchających baterii. No i zrobiło się nam tutaj międzynarodowo. Bo okazało się, że podwykonawca, który wykonywał urządzenia dla tajwańskiego producenta, znajduje się na Węgrzech, ale właścicielem jest Norweg, a przewoziła je w ogóle do Libanu firma z Bułgarii. W sumie to dosyć by było typowe właśnie dla takiej firmy stworzonej przez wywiad. Wygląda na to, że tak jak Ukraina ma swój Nord Stream, tak tutaj będziemy mieli kolejną niekończącą się sagę. Mamy skandal w gruzińskim Legionie. Jeden z jego dowódców, Amerykanin zresztą, odpowiedzialny za zbiórkę funduszy na jednostkę, zwinął się z pieniędzmi. W sumie czego spodziewać się po najemniku? To już któraś z kolei zbiórka, o której wiem, że okazała się oszustwem, jednakże no ten Legion Gruziński to jedna z najstarszych jednostek w pomajdanowskiej Ukrainie, a jest to szczególnie bolesne dla ich kuratorów, gdyż istnieje duże prawdopodobieństwo, że formacja ta będzie za niedługo potrzebna w samej Gruzji. Bowiem rząd gruziński oficjalnie oświadczył chęć zakończenia konfliktu z Abchazją i Osetią Południową. Oznacza to jednakże już formalne też dogadanie się z Rosją, która to, umówmy się, sprawuje pieczę obecnie nad tymi dwoma republikami. USA już nawet nałożyły sankcje na obecny gruziński rząd, co na pewno nie wpłynie pozytywnie na obopólne relacje, wręcz przeciwnie. Ja myślę, że obecnego rządu nie da się już przekonać, a i okienko do jego pozbycia się też jest już coraz mniejsze. Z tym, że no rzeczony gruziński Legion stanowi większość proamerykańskich sił z tego kraju, a że działa od samego początku wojny, no to większość tych, co mieli zapał, no wącha już kwiatki od spodu. A zostają właśnie takie jednostki jak wyżej wymieniony gościu, a oni raczej rządu nie obalą. Elon Musk swego czasu z jakiegoś powodu podarował Kadyrowowi Teslę. No i tak się stało, że w ostatnich dniach samochód ten został czeczeńskiemu przywódcy odłączony od sieci. A bez dostępu do sieci samochód nie chce jeździć. Zastanawiam się, czy tym powodem, dla którego go dostał, nie było przypadkiem zwykłe szpiegostwo, bo jeżeli mogą mu odłączyć samochód zdalnie, no to na pewno mają i sposób na podsłuchiwanie tego, o czym on w tym samochodzie gada.
To jest przykład, dlaczego ten tak zwany internet rzeczy jest pomysłem rodem z jakiejś dystopijnej opowieści. Oczywiście Ramzan jest bardzo niepocieszony, nawet napisał o tym publicznie, zresztą na samej platformie Muska. I muszę przyznać, że zrobił w ten sposób z siebie kretyna. Z jednej strony no wiadomo, co robi ten, kto daje i zabiera, ale z drugiej strony darowanemu koniowi się w zęby nie zagląda. A tak się składa, że łaska Elona to akurat na pstrym jeździ i choć nie jest to z biznesowego punktu widzenia za dobra reklama dla jego aut, no to z takiego medialnego punktu widzenia, no to trudniej o lepszy pokaz dominacji. A biorąc pod uwagę, że Musk jest z Ameryki i współpracuje z Pentagonem, to Kadyrow w ogóle nie powinien takich rzeczy od niego brać. I to też trochę cios w samą Rosję, no bo tak jak mówię, nawet jak on jest głupi, to ktoś z kontrwywiadu powinien go w takich sprawach upilnować. W ogóle jak patrzę na te relacje Kadyrowa z rządem rosyjskim, to mam takie nieodparte wrażenie, jakby on był jakimś nieślubnym synem Putina czy coś. No bo to wręcz niemożliwe, na ile rzeczy ten rząd mu pozwala. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. A jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są wasze. Dziękuję.